Ruszyła trzecia edycja konkursu Rowerem do pracy. Można już zapisywać swoje firmy i pracowników do konkursu. Start rowerowej rywalizacji jest zaplanowany na 8 kwietnia.
Konkurs jest dla firm z Tczewa oraz firm zlokalizowanych w strefie ekonomicznej oraz dla pracowników tych firm. Od 25 marca można rejestrować zarówno firmę, jak i swoje konto pracownika. Ta rejestracja jest w takim trybie ciągłym, czyli do końca trwania konkursu, do końca września. Sam konkurs rusza 8 kwietnia. Będzie bardzo dużo nagród, tak jak w zeszłym roku będą również pakiety śniadaniowe, ale w tym roku też mamy taką nowość, bo przejazdy i kilometry przeliczamy na punkty i za te punkty będzie można w sklepie konkursowym wymienić sobie na nagrody, na przykład na bilet do kina, czy na jakiś voucher do restauracji, do kawiarni. I zachęcamy wszystkich do tego, aby przesiąść się na dwa kółka, nie tylko na te kilka miesięcy, ale na cały czas trwania konkursu. I więcej informacji na stronie www.roweremdopracy.tczew.pl.
Koniec konkursu Rowerem do pracy zaplanowano na 29 września. Rozdanie nagród oraz podsumowanie nastąpi w październiku bieżącego roku.